Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was i w dzisiejszym odcinku po raz kolejny jest challenge dla Was do końca miesiąca, jest aktualnie dwudziesty ósmy, więc widzowie, każda jedna łapka to pięćdziesiąt groszy w skinie dla Was, więc zostawcie łapkę w górę, oczywiście ten jakby te wymagania trwają dwadzieścia cztery godziny, e, no bo powiedzmy, że za tydzień będzie dwieście łapek pod tym filmem, no to wiadomo, żebym się nie wypłacił, bo tak może być pod każdym, ale wiecie, o co chodzi, e, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie, aby używać mojego kodziku na Case Dropie, który daje Ci aż czternaście procent do wpłaty, a możesz wpłacać każdą, dosłownie każdą metodą płatności, więc bardzo serdecznie zapraszam. No a my dzisiaj mamy dziewięć tysięcy czterysta złotych i zaczynamy na grubo, bo zaczynamy od pięciu skrzynek przygody, czyli tak naprawdę wydajemy już na sam start tysiąc złotych. No i widzę, że tu naprawdę grube dropy były. No Jimmy poleciał na grubasie i powiem Wam tak, że ciężko będzie tą nawajkę y, przebić, ale chciałbym pojawić się w topce, chociaż tutaj będzie naprawdę bardzo ciężko. Dobra, bez przedłużania zaczynamy odcinek. Wy pamiętajcie, tak jak mówiłem, o łapce, subskrypcji z dzwoneczkiem i za... Oj, to Onitaji, to by było piękne. Dobra, jest Bloodsport, jest Hyper Beast. Bloodsport osiemset złotych, Hyper Beast dwieście, więc nawet jak reszta itemków była tragiczna, jesteśmy na plus tej skrzynki, e, mimo że nie poleciała żadna kostka, więc naprawdę w porządku. Lecimy dalej, okej, jest znowu dobrze, zobaczcie, jest znowu dobrze. Hellfire Factory New, siedemset dziewięćdziesiąt trzy złote, Uspik trzysta złotych i to jest, z-, a nie, to nie był ten, to był ten za trzysta dwadzieścia jeden, więc kolejny profit, kolejny profit, mimo że nie poleciała żadna kosa, ani żaden itemek z topki, a teraz, oj, no i teraz na przykład poleciało tragicznie, no i tutaj w sumie straciliśmy ten tysiąc, ale lecimy z tą skrzynką. Mamy dzisiaj dziewięć koła, więc możemy lecieć na grubo. Otwieramy tą skrzyneczkę, aż nie trafię koski. Okej, no zaczyna się robić nieciekawie, a D A S dalej nie ma w topce. No i nie podoba mi się to, teraz musi coś dać, bo jak nie... Okej, no patrzcie, jaki był początek dobry. Dobra, ostatnie, ostatnie pięć i wychodzimy, jak tutaj nie poleci koska. I uwaga, mamy, mamy na szczęście Classic Knife'a, mamy Bloodsporta, to jest, to jest bardzo dobry tro-, y, profit, ale niestety, no nie jesteśmy jakoś w tej topce wysoko. E, czy w ogóle jesteśmy? No jestem, jestem. Dało mnie tutaj w topkę. A dobra, to jak tak dało, to jeszcze pięć sobie na sam koniec otwórzmy. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego poleci. I uwaga, znowu, o, to jest naprawdę bardzo dobry drop po raz kolejny, zobaczcie, bo to jest znowu tysiąc złotych do przodu, e, bo Hellfire osiem stówek, emeczka dwie stówki i kosa ponad tysiąc sto, więc nawet ponad, dobra, to lecimy jeszcze raz, może akurat uda się jeszcze coś ciekawego trafić, e, coś lepszego może, no nie, mogłem już to zostawić, ale naprawdę uważam, że skrzyneczka dzisiaj fajnie dała i ja będę dwa razy w topce prawdopodobnie, bo to jest dwadzieścia cztery godziny, dokładnie. Okej, jest w porządku. E, mamy siedem dwieście, tutaj mamy E, tysiąc siedemset, jesteśmy na zero, patrzcie, jesteśmy na zero, więc naprawdę w porządku. E, no i dobra, tysiąc siedemset złotych. Bierzemy sobie kontrol, bierzemy sobie, uwaga, e, Talon Doppler. Ja bym chciał dzisiaj Talona Dopplera. Ja bym chciał dzisiaj Talona Dopplera. Talon Doppler. E, aha, okej. Jest Talon. Czekajcie, poszukamy sobie tak ręcznie go. Talon Doppler. Talon Doppler, uwaga. Aha, nie ma Talona Dopplera. No właśnie, to może dlatego, ale dobra. To weźmy sobie. Mm, dobra, po prostu zróbmy tak. Powyżej trzech tysięcy, e, powyżej trzech koła dajemy max, max min. Jedziemy tak do piątki i będzie, zaryzykujemy za tysiąc złotych gdzieś upgrade. E, i poszukamy czegoś fajnego. Mm, coś, co by się tutaj naprawdę ładnie wyglądało i w ekwipunku, i w Counter Strike'u. Trzeba pomyśleć. Chyba że weźmiemy tą naklejkę. Albo do, no zobaczymy, zobaczymy. Czekajcie, no coś bym chciał tutaj fajnego znaleźć. Mm, Deagle Blaze. Deagle Blaze, robimy Deagle'a Blaze'a. E, uwaga, dajemy, ile mamy tutaj? Będziemy mieli, uwaga, dwadzieścia sześć procent. dwadzieścia sześć procent na Deagle'a Blaze'a wartego trzy tysiące czterysta złotych. Próbujemy. Pierwszy upgrade'ik. No i niestety się nie udało. Niestety się nie udało, ale spróbujemy. Spróbujemy dzisiaj tego Deaglka Blaze'a sobie właśnie, e, sobie właśnie ogarnąć. Dobra, sprzedajmy wszystko i próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz tego Blaze'a. Blaze, Deagle Blaze. Mm, tak od tysiąca, bo on będzie. Niech jest ten Factory New i znowu dajemy dwadzieścia siedem procent, dwadzieścia sześć procent. Próbujemy jeszcze raz, mamy duży budżet. Dobra, do trzech razy sztukę. Jak nie siądzie, no to zostawiamy to. Wyświetlił się bonus, ale nam siada, uwaga widzowie, Deagle Blaze za, e, trzy tysiące czterysta złotych Factory New, więc pięknie, pięknie, mamy profit, to jest najważniejsze i mamy jeszcze sześć tysięcy, no to myślę, że pyknijmy sobie skrzyneczkę kosa trzydzieści procent, e, no ale tutaj nic ciekawego nie się dało. Dobra, cztery takie za tysiąc czterysta złotych sobie pyknijmy. No i myślę, że będziemy kończyć. Ja chciałem dzisiaj Blaze'a, mamy Blaze'a, to najważniejsze, a tutaj nie ma koski, tutaj głupio stracone pieniążki, ale mam jeszcze cztery i pół. To na sam koniec pyknijmy sobie pięć skrzyneczek z knife'em za trzy i pół koła. No i może coś grubego poleci. Mam taką nadzieję. Zobaczmy. Uwaga. Dziękuję bardzo. Talon Knife, Tiger Tooth w skrzynce za siedemset złotych. Także co widzowie, ja sobie odświeżam stronę i pojawiam się tutaj w topce. O, jeszcze ten klasik, trzy tysiące czterysta złotych. No piękny dzisiaj odcinek, także zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał z dzwoneczkiem, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i co? Nearly.